Patrzcie tu na sygnał. O, ale to nie jest P R L-ik na pewno. To powiem wam, że ja mam dzień zrobiony. Wiem, że dla niektórych na wschodzie. Ja pierdolę, to będzie talerz.
Czekaj, nie żartuj.
Jest! Ja pierdolisz! Tak! To jest to! Dzień dobry, dobry wieczór. Zależnie kiedy oglądacie. Zaczynamy kolejny dzionek na wykopkach. W znanym już nam lesie. Znaczy mi znanym. Sławka dopiero co zaprosiłem. Las Świętego Antoniego, czyli las, który stoi pod patronatem patrona detektorystyki Świętego Antoniego. <laughs> Także śmigamy dzisiaj ze Sła- Sławusiem przekopać to, co jeszcze nie przekopałem z Cinkiem. Trzymajcie kciuki, ja ruszam z kopaniem. No i lecimy do pierwszego dołeczka. Zaczynamy od monetki. pięć minut kopania i popatrzcie, co tu już wyskakuje. Proszę bardzo. <laughs> Strasznie to lekkie. I cóż to takiego? A P R L-ek. No i dobrze, ale po pięciu minutkach taka znajdka to już cieszy. W jakim fajnym stanie jeszcze widać te oryginalne jego kolory. To do trzeciej, <laughs> dobra. Kacper na początku mówi, że to do pierwszej monetki. No i trzy minuty wykopek. Ludwik wykopał pierwszą monetkę, on mówi, to nie, to do drugiej. No i minęło sześć minut. <laughs> I patrzcie, jest kolejna monetka. I cóż to jest? O proszę, cóż to jest? To jest dziesięć boratynek kaszubskich. Pozdrawiamy serdecznie wszystkich chłopaków z Kaszub, a jest ich od groma i trochę. Adiego, Grocha, yy, Greja, wszystkich tam po prostu. Yy, już kurczę nie pamiętam. Tam jest po prostu cała polska detektorystyka, to jest praktycznie na Kaszubach. Więc brakłoby odcinka, żeby ich wszystkich pozdrowić. Ale pozdrawiam wszystkich Kaszubów i lecimy dalej. Kacper cały czas zmienia challenge. Mówi teraz do pięciu. Mam dopiero dwie, ale idę po zwycięstwo, bo teraz wpadają dwie współcześniaki, dwa współcześniaki, pięćdziesiąt i pięć groszy i do tego jeszcze gwóźdź był tutaj jakiś, gwóźdź programu. Także kolejny depozyt z gwoździem. <laughs> Młody się zapędza. Mówię, szóstą znalazłem, współczesną, bo współczesną mówi nie, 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 do siedmiu. No i proszę bardzo, nie trzeba czekać, pół godziny nie jesteśmy na wykopkach. Ludwik siódmą monetę łapie. <laughs> Co prawda wszystko to kicz jakiś, pięć groszy P R L-ik, ale challenge robię. <laughs> Nie zdążę powiedzieć, a ja już kopię kolejną. No i dzisiaj zapowiada się nam bardzo, ale to bardzo P R L-owy dzień. <laughs> I takie się zdarzają. Ale święty Antoni widać wspiera mnie tutaj w działaniach, bo naprawdę śmieci praktycznie nie mam. A to już chyba dziewiąta moneta w moim wykonaniu podczas godzinki wymarszu do lasu. Także jest fajnie. No proszę, i to jest jesień. To jest jesień, na jaką detektoryści czekają.
To jest Sławek.
To jest Sławek, tak.
Pozdrawiam.
To jest Ludwik.
Ty, namysłów.
Piękne pola Walinoru. Dotarliśmy. I na razie przerwa organizacyjna.
Tak jest. Młodzież może kopać.
Młodzież niech kopie, oczywiście oni mają więcej energii. A my, starsi ludzie, musimy pooglądać widoki. Także kończymy stację number one i lecimy dalej. No i jest, po pierwsze, po, a, po pierwsze, po przerwie pierwsza znajda. I proszę bardzo, mamy monetkę. Raczej P R L-ik jakiś duży. Już patrzamy. O, ale to nie jest P R L-ik na pewno. To mogą być... Co to jest? O cholera, cicho. No może być coś fajnego. Przeciągniemy troszeczkę.
To są chyba kopiejki, ale czad. No pewnie, że tak, patrzcie, ale zajebisty strzał. No coś pięknego, to powiem wam, powiem wam, że ja mam dzień zrobiony. Wiem, że dla niektórych na wschodzie może to być standard, ale dla nas nie jest i to bardzo nie jest. Coś pięknego. Ale zajebisty strzał, no to ja mam już zrobiony dzionek. Patrzcie. Herb z tyłu, ale jaki w fajnym stanie jest nawet. Jak na to, co tu wychodzi, ale zajebiście. Trzy kopiejki, chyba że to ruble są. Nie wiem, nie znam się, u nas po prostu takie znajdy nie wychodzą. No, ale warto było przyjechać po to, naprawdę. Zajebiste. <laughs> No, ja już jestem szczęśliwy. A teraz wpada jakaś blaszka z napisem Biala. Bielsko i Biała to były kiedyś dwa osobne miasta. I to jest coś, nie wiem, czy jakaś zawieszka od kluczy może, czy coś. No niestety połamane. Widać tylko napis Biała. I wsio. No coś związane z Bielskiem, ale co? Tego się już raczej nie dowiemy. <laughs> I chyba święty Antoni znowu pokazał klasę. Ja już klękam przed tą dziurą. A teraz patrzcie wy. Tyle co odgarnąłem ziemię. Tu widzicie, wbijałem saperkę. I patrzcie na to. Patrzcie na to. I to jest sreberko. Ale sreberko, tysiąc dziewięćsetny rok, patrzcie. To jest Austria, Austria, Franciszek Józef. <laughs> Jak tu nie mieć zrobionego dnia? Piękna znajda, ludzie. <laughs> Jest Franz Józef, jedno koronówka to jest bodajże. Chyba że to może być jeszcze... To może być jeszcze ten Floren? Mm, ale chyba jedno koronówka, tysiąc dziewięćsetny rok, to jest za późno na Floreny. O, no i co? Las Świętego Antoniego pokazał klasę. <laughs> No dobra, to ja już mogę wracać. <laughs> Zajebista rzecz. Jaki piękny stan, nic jej nie ma po prostu. I patrzcie, jak, jak płyciutko była. Dosłownie no na dłoń. Tyle w ziemi. <laughs> Zajebiście. Idę się pochwalić Sławkowi. <laughs> I nie wiem, czy to nie jest e, falstart, że już chcę stąd odchodzić. Popatrzcie, dziurę zakopałem. Dziura już jest zakopana, tam na słuchawkach leży ta moneta. I Patrzcie tu na sygnał. Zaraz dosłownie obok tego. O Boże, jak ja bym chciał, żeby to był taki depozyt. <laughs> Kopiemy, ja spróbuję jakoś ułożyć telefon gdzieś. Spróbuję wam gdzieś ułożyć telefon i spróbujemy to zrobić na żywca. Mam nadzieję, że mnie widać. O, muszę jeszcze to sprawdzić. Tutaj weźmy tą koronówkę, bo zaraz ją zgubię. <laughs> I kopiemy dalej. Pokażę wam. Patrzcie, jaki jest korzeń. I tam centralnie. Polujemy dalej. <laughs> Jest. O kurwa. O fuck. Ludzie. Jest. To jest depozyt. <laughs> Mam depozyt srebrnych monet, tak jak ty. I nie wiem, czy nie talar właśnie wypadł. I nie wiem, czy właśnie talara nie łapnęłem. Chodź tu szybko. <laughs>
Już lecimy.
Chodź tu szybko. Podkorzenny sygnał.
Pod korzeń.
Patrz. Tu patrz najpierw, co wyszło.
Je.
I patrz tu teraz. Tu.
No jasne, że tak. Do.
Ja pierdolę, to będzie talar.
Czekaj, już go przez... Co? Co to, ale ka...
To jest nie, to nie jest, to jest, wiem co to jest, pięciokoronówka.
Ale, ale potem, ale pięknie, ale pięknie, ale jaka...
Ja pierdolę.
Jak...
Ja pierdzielę.
Ale jaka piękniona.
Popatrz to.
Poka. Ale piękna, patrz, tylko cyk, dzień.
No.
tysiąc dziewięćset.
Też dziewięćset, tamto identycznie.
Aha, ale patrz, no pięknie.
Tamto idento.
Ale jaki lapier. Jesus, ten by zabił.
Jezu, ja się już pobecałem prawie ze szczęścia, patrzcie.
No to, wo.
Są dwie, co tam pika? Nie wiem, to twój, tak? Dobra, czekaj, ja jeszcze sprawdzę. Słuchawki jakbyś wziął na ucho i mi powiedział, czy jest sygnał.
Ale... No. Jest.
Jeszcze?
No.
<laughs> To dajemy. To dajemy, czekaj, bo ja tu mam ustawione.
A tu... A.
Chłopie, to jest wszystko zaplanowane. Tak robisz, tak.
O kur... No ja jestem...
I masz pod kolosalnym wrażeniem.
Ja jestem...
Widać coś? Ała, coś mi się wbija w rękę.
A ja jestem pod kolosalnym zagrzebiem. Ja, widać.
O, lecimy dalej.
Podkorzenny.
Jest tu, bliziutko, podkorzenny.
Widzę ją, nie kop.
Jest, jest, widać. Dawaj telefon.
Nic nie, nic nie szkuba, nic nie szkuba.
<laughs> Patrzcie. Eee, widzicie?
Jest korzonek? Jest. Mhm. Wychodź ze sakwy.
Jest druga ta mała. Drugi, ale inny. Z tą starą gębą, patrz.
No zestarzał się, no trochę poleżał, nie?
<laughs>
Nie są.
Stara gęba, ale data nowsza.
Tak, czternaście.
tysiąc dziewięćset czternasty. O ja pierdolę.
Tylko proszę się uspokoić, bo ci monety wypadną z ręki. Może ja pod...
<laughs> Jak ja się mam uspokoić?
Może ja podtrzymię. Popatrz, jaka piękna.
Coś pięknego. Coś pięknego, ale tamta piąta, to jest po prostu, to jest marzenie, nie?
Jest. A zostawili go biednego te.
To jest marzenie, patrzcie.
Ale no.
Da się?
Można?
<laughs> Da się.
Trzeba szukać.
Dobra, ja jeszcze sprawdzam, bo to może nie być koniec.
Jest.
Jest jeszcze?
No.
A to jakiś słabizna sygnał, no.
Tak? Coś tam.
Tamte były trzydziestka. To jest takie niemrawe piętnaście.
No bo może... Ale źle obrócony. Popchnąłem.
<laughs> Dobra, no to dalej lecimy na żywca, co?
Czekaj.
O, ciach, obrócimy trochę. Przepraszam za pikanie.
Pod...
Piskonie.
Podkorzenny.
Damy to wyżej. O, chyba będzie git. No i Copacabana, nie?
Ale... Jasne.
Gdzie jest moja saperka? Ja już nie wiem, co robić.
A trzeba, a trzeba, trzeba koparzyć.
No czekaj, ogarniemy chociaż. Czy będzie czwarty? No, znaczy nie, to już na srebro nie jest na bank. Na bank. Na bank. Mi się, mi się już dupcy w tym.
Pokaż Bękuś.
Jest?
Do, dotknął do...
Jest?
To śpiewająco Boże. A żona mi nie pozwala śpiewać.
Co?
A tu.
Co jest?
Z... Nie żartuj. Jest! Ja pi...
Pierdolisz!
Tak! To jest to!
Kurwa, to ja się trzęsę cały już.
Jasne! Ja pierdolę!
Kurwa, złoto chyba.
No nie chyba! No jasne.
Ja pierdolę.
<laughs> Nie mrawę piętnaście, kurwa, no! Jest dobrze.
O ludzie! Kurwa, marzenie spełnione, nie? Ale mi się, kurwa, ale ja się trzęsę cały, nie? Mi żołądek chodzi.
Ja chyba zwariuję.
Kurwa, czekaj.
Ej, to nie mrawy sygnał. Zdecydowanie. Ludzie, nie mrawe te sygnały, kurwa, nie kopcie nawet tego. Nie?
Patrzcie, to jest do słonka. Mam pierwszą w życiu złotą monetę. I też z Franciszkiem Józefem.
Ale... Ale kombo, ja...
Ja pierdolę, nie?
Ja mogę...
Trzymaj, weź to.
Dajże, bo ja...
A ja jestem roztrzepany po prostu. <laughs> Ja nie mogę.
<laughs>
Ja się trzęsę, normalnie trzęsę się. Mi się w żołądku coś kurwa dupcy teraz.
Co...
Chłopie, nie wiem, czy do tych wczorajszych urodzin, czy...
Ale coś dzisiaj była gadka o złote, że one takie wychodzą, bo zawsze ładne, nie? No to macie, kurwa, kombo.
Jasny. No. Nie no, kurwa. <laughs> Pokaż to na ręce.
Ja pier... pozamiatane te.
Szok. Szok, patrzcie na to.
Coś się tu podziało. Aż Kacper chyba tam bogów ty wygonili.
Patrzcie na to. Same gęby tych <laughs> Franciszków Józefów.
Ja, ale złotko, ty, wuja!
Kurwa.
Piona, kurwa mać, no.
Ja pierdolę.
Ja.
No pobecałem się, no co mam powiedzieć.
Złota.
No dla takich, dla takich chwil warto żyć na wykopkach.
Ty, je.
O, spocony jestem cały.
Złota. Ty, coś zaczęło sypać tym zło. Ty, nawet żona dzwoni. Nie wiem, ty gdzieś to puściłeś jakąś relację?
<laughs> Może leci na T V P. Kurwa. Oj, dobra, wyłączę się na chwilę, ochłonę i pokażemy wszystko już wyczyszczone, bo ja muszę dojść do siebie. No, mi już przeszło trochę. Znaczy długo mi nie przejdzie raczej. <laughs> Chyba będę spał z tym depozytem. Ale no, no życzę każdemu, naprawdę życzę każdemu takiej chwili. O, bo one się często nie zdarzają. Patrzcie, jak to wygląda. Trzy główki pana Franciszka Józefa. W tym jedna malutka, ale, ale jakże piękna. <laughs> No po prostu coś niebywałego, nie? Niebywałego. Ta piątka też jest przepiękna po prostu. No wszystkie są piękne, ale no złoto, no złoto to jest spełnienie marzeń każdego chyba detektorysty. Różne, różne ludzie mają marzenia, ale... Ale tu chyba emocje na wodzy ciężko utrzymać po takim znalezisku, także ja też przepraszam, bo chyba bluzgów było za dużo <laughs> zdecydowanie, ale nie panuję się nad słowami w, w takich chwilach, no. O, fajnie. Dobra, nie wiem, czy chce mi się dalej kopać. Pewnie chce mi się. Jeszcze <laughs> poszukam, ale na razie muszę zrobić przerwę na piwko, bo <laughs> muszę się napatrzeć. No i moi mili, <laughs> ja jestem cały czas <laughs> pod wrażeniem tego, co się dzisiaj odwaliło. Ale czas kończyć, kończyć ten piękny wypad. Wypad życia chyba. Raczej na pewno wypad życia. No to, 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 to się nie zdarza dwa razy. Tak mi się wydaje. Już się zaczynam jąkać z tego wszystkiego, z tych emocji. No i co? Podsumujmy się, podsumujmy się. Tak to wygląda z góry. Dzisiaj były same monety praktycznie. Praktycznie same monetki. Było ich dużo. Co prawda niektóre niezbyt warte pokazywania jak te P R L, albo jeszcze bardziej niezbyt warte pokazywania jak te współcześniaki. <clears throat> Ale była też kaszubska boratynka, znaczy dziesięć boratynek kaszubskich. Nie wiem, czy to się zalicza, poprawcie mnie, jeśli nie. Coś pięknego dla mnie, no bo trzy kopiejki ruskie to u nas jest bardzo rzadka rzecz. Chyba nawet rzadsza niż to, co pokażę na końcu. Yy, jakaś taka plakieteczka z napisem biała, czyli coś związane z naszym Bielskiem i Białą, raczej z Białą, nie? Miastem, które kiedyś było. No i strzał życia, strzał życia, czyli tych czterech pięknych Franciszków Józefów. <laughs> Dwie jednokoronówki, jedna pięciokoronówka, no i coś, na co liczy każdy detektorysta w swoim życiu, czyli złota moneta. Tak mi się wydaje, że każdy na to liczy. Ja przynajmniej miałem takie marzenie, no złoto złotem. W tym roku też wpadło mi pierwsze złoto, czyli ten sygnet parę odcinków temu, czy paręnaście odcinków temu. Ale ten rok jest przepiękny po prostu. No to dzisiejsze znalezisko to rozwala mi system. Ja jestem spełniony. No, życzę każdemu, żeby poczuł się spełniony na wykopkach, bo o to w tym wszystkim chodzi. Żeby się spotkać, żeby wyjść na świeże powietrze i żeby coś znaleźć też, nie? Wiadomo, jak się znajduje, to jest trzy razy lepiej, a jak się nie znajduje, to też warto chodzić, kopać, bo nigdy nie wiadomo, co się trafi. Ja wam wszystkim dziękuję, że byliście ze mną. Jeśli się spodobało, jeśli chcecie zostać na dłużej, to wiadomo, zostawcie suba, zostawcie jakiś ślad po sobie, najlepiej komentarz, bo ta interakcja z wami jest najciekawsza w prowadzeniu tego całego kanału. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, powodzonka, hej.